Witam, witam. Z tej strony Mieczyk i oczywiście na samym początku chciałem wam przypomnieć o konkursie. Macie tutaj 8 skinów za ponad 50 zł, także powodzenia. Wszystko macie wyjaśnione na Discordzie, oczywiście i na opisie, także zapraszam was serdecznie na mojego Discorda. Tutaj macie wszystko, po prostu kody na CSGO Skinsa, giveaway dodatkowe dla wpłacających na Pirate Swapie, na CSGO Skinsie i na Case Hugu, także macie tutaj również listę ticketów. No i myślę, że jest to w miarę spoko rozpisane, także powodzonka. Na stronce macie tutaj koskę oczywiście i jakieś dwa skiny, no to dzisiaj dorzucimy jeszcze jednego skina, no bo nie może być tak mało. Wiadomo, jeśli wpłacacie tutaj, mnie wspieracie, no to zawsze jakiś tam skinek będzie do waszej dyspozycji czekał.
Jeśli interesuje Cię szybka i bezpieczna wymiana lub kupno skinów, zapraszam Cię na Pirate Swap, z kodem MIECZYK dostajecie 35% bonusu do wpłaty.
No i wygrywa dzisiaj Maxik 444. W sumie to w porządku minął, nic szczególnego się nie wydarzyło. No dobra, niech ci będzie. Bardzo dużo osób tak pisało, ale no nie będę was już tam sprawdzał. Nie wiem, co tam się u was wydarzyło. No i lecimy dzisiaj na CSGO Skinsa od 20 zł do kosy, także taki dzisiaj odcineczek, taki dzisiaj tutaj trochę trudny challenge, ale myślę, że damy radę to zrobić i mam nadzieję, że zostawicie tutaj łapeczkę w górę i zostaniecie do samego końca, no bo myślę, że koska tutaj na pewno będzie chociaż jedna spełniona w naszym ekwipunku na sam koniec, także lecimy z jakąś tutaj oczywiście wróżbą. Jeszcze na samym początku powinniśmy otworzyć wróżbę i naszą wróżbą będzie Just a Prank Case. No skrzyneczka za 2,40, przepraszam, za 2 zł i 10 groszy na buście 4,20. Także co tutaj dostaniemy? No gloczka chyba tańszego, dokładnie tak, tańszy niż skrzynia. Tracimy ponad 2 zł, ale trudno. Musimy sami tutaj jakieś bitwy robić, myślę, że na trybie standardowym dzisiaj się skupimy. No i musimy zacząć delikatnie, także low case, indirect case, ammo case, no i może jeszcze dorzucimy, kurczę, Just a Prank Case'a. Damy tutaj jeszcze jedną szansę tej skrzynce. Zobaczymy, czy może ona tutaj nas dzisiaj zaczarować. Damy bitwę na dwie osoby. Myślę, że również bardzo, bardzo spoko będzie tak zacząć, no bo tutaj wiadomo, 50% na wygraną jest na samym początku. Później dopiero jak zdobędziemy troszeczkę większą kaskę, to myślę, że skupimy się na większych tutaj ryzykach. No i pierwsza skrzynka Ammo Case, zobaczcie, bardzo ładnie nam oddała dwa razy USP Flashback. Tutaj mamy w lepszym stanie, także raczej ta bitwa powinna... Ja pierdzielę, low case mu oddał P250 za ponad prawie 5 zł w sumie. No i jeszcze na dorzutkę tutaj P90 Factory New, a my jakieś gównianego skinka dostaliśmy, czekajcie, tego właśnie P250 za niecałe 2 zł. No ja pierdzielę, no myślałem, że już tutaj mamy to, że jednak ta bitwa będzie wygrana, no i zarobimy ponad te dwie dyszki, ale trudno, trzeba zmienić tutaj taktykę na trzy osoby, jednak underdog. Damy na sam początek, kurczę, chciałem dać Music Case, ale jego cena tutaj powindowała do 8 zł, no i 40 groszy, także co najwyżej stać nas na Charakter Craft Stickera na Jester Mode, także tutaj myślę, że również taka bardzo ciekawa bitwa, bardzo ciekawa skrzyneczka, no bo możemy z niej wydropić 62 zł. Także jeśli to by były 3 sztuki, no to prawie byśmy zarobili tam 180 zł, można powiedzieć. Także proszę cię, CSGO Skins, no przeleciała nam najlepsza naklejka, no i najlepszą dostaliśmy, ale niestety na trybie <laughs> Underdog, także pierwsza nasza próba tutaj no nie wyszła. Musimy wypłacić sobie, nie wiem, Monkey Businessa, zobaczymy, ile to jest warte, 21 zł, także idealnie. Zobaczymy, ile prób tutaj nam będzie potrzeba, żeby dzisiaj zrobić tą kostkę. Tutaj fajna bitwa, tylko no szkoda, że ta zbustowana skrzynka się tu pojawiła, no bo niestety, ale przez nią nie możemy wystartować tej bitewki i do niej dołączyć, także zrobimy sobie sami swoją bitwę z Kaletem, a również tutaj z Polski, pozdrawiam cię bardzo serdecznie. No i mamy pierwszą lepszą naklejkę, tylko wydaliśmy tutaj 21 zł, także mam nadzieję, że jeszcze jedna taka wyleci. Bardzo dobrze. Pierwsza bitwa wygrana w tym odcinku 31 zł, także zarabiamy sobie delikatnie, ale wiadomo, zawsze jest najważniejszy tutaj zarobek. To, że zarabiamy, no to na pewno bardzo dobrze świadczy, no i na pewno myślę, że przybliży nas to do koski. Tutaj no myślę, że dwie fajne skrzynki, ale jednak na trzy osoby może by tutaj delikatnie lepiej oddało. Delikatna strata 4 zł, nie ma co tutaj beczeć. Lecimy na Neon Case'a. Tutaj za 8,40 również postanowiłem przetestować właśnie taką bitwę, no i dostał chyba z dwie dyszki, no myślałem, że ze dwie dyszki taki UMP jest warty, ale jednak nie, także kolejna bitwa przegrana. Kurczę, no dzisiaj będzie to myślę, że bardzo ciężkie zrobić tę kosę, ale wyhaczyliśmy ammo case'a na buście. Następną bitewkę już polecimy na trzy osoby, myślę, że maksymalnie, aczkolwiek ja tutaj wierzę, że możemy zgarnąć tą bitwę z tym ammo case'em na buście. No tutaj kurczę nie wbija do nas następna osoba, także zmienię tutaj jednak na trzy osoby. Jednak wolę mieć te 33% szans, jakoś do tego bardziej mam zaufanie niż te 25. No na 4 osoby no bardzo rzadko wygrywam. Nie wiem w sumie, gdzie tutaj sprawdzić moje bitewki. O, tutaj możemy nawet sprawdzić moje bitwy. No i najczęściej ja tutaj gram właśnie na 3, dwie osoby. No i to się najbardziej opłaca. Zobaczcie, ammo case 58 zł. No to jest naprawdę zbugowana skrzynka, tylko no szkoda, że nie był to underdog. Może tym razem zmienimy sobie na underdoga, może coś to zmieni. Taką mam nadzieję. Jakob TT, tutaj mój widz, także pozdrawiam cię serdecznie, Mordko. Mam nadzieję, że wygra tutaj lepszy. Ja tutaj również daję od razu uśmieszek, bo cię poznałem. Także pozdrawiam. No i kurczę, no ja wygrałem, ale nie jest to nawet zarobek. Jestem tutaj troszeczkę zawiedziony. No myślałem, że dzisiaj fajnie zrobimy, fajnie sobie tutaj bitewki będą wyglądały, ale no od 20 zł do kosy jest to naprawdę bardzo, ale to bardzo ciężki challenge. Jeśli ktoś z was zrobił takie od 20 zł do kosy, to możecie mi napisać w sumie, jakie tam skrzyneczki dawaliście, czy jakie metody stosowaliście, no bo może to mi się przydać właśnie na przyszłe odcinki, w których będziemy robić takie podobne jak tutaj kwoty, czyli od 30, od 20 zł do koski, no bo jak na razie no mam niezbyt wiele pomysłów, no i te pomysły tutaj przynoszą profity tylko dla moich <laughs> przeciwników, także no coś jest tutaj ewidentnie nie tak. Dobra, Monkey Business kolejny tutaj. Wypłacamy te dwie dyszki, no i tym razem lecimy all ina, także na trzy osoby. Tryb standardowy, teraz nie będę brał trybu underdog. Możemy co najwyżej wrzucić sobie tego Mastermind Case'a, później przetestujemy sobie tego Duck Case'a, także będziemy lecieć tutaj po prostu od tych droższych skrzyneczek pojedynczych. Może tutaj to będzie naszym właśnie kluczem do tej koski w dzisiejszym odcinku, no bo już tutaj niedużo zostało. Już 7 minut jest nagrania, a żadna koska na horyzoncie, nawet dobry skin się nie pojawił, no i pierwszy dobry skinek, 34 zł, fajna ogólnie ta MP9, sam bym z taką zagrał, także Mastermind Case bardzo ładnie oddał, także może powinniśmy dorzucić, albo dobra, nie, usuniemy tego Mastermind Case'a, tym razem damy Gigabułkę, nie, damy jednak tutaj naklejkowe, naklejkowe jednak bardziej mnie kuszą, może zdobędziemy tutaj troszeczkę więcej pieniędzy, tym razem damy to na dwie osoby, nie, na trzy osoby, cały czas ryzykownie lecimy, oczywiście kto nie ryzykuje, ten szampana nie pije, także zobaczymy, co tutaj się wydarzy w tej bitewce. Oczywiście no bot i samo musi być tutaj jako nasz przeciwnik, no bo jest to najlepsza postać na underdogi. Już myślałem, że tu Howl wyleci za kilka koła, za te 6000 złotych, ale jest to tylko podrobiony tutaj Howl, no i z naszymi naklejkami powinniśmy brać Jester, przepraszam, powinniśmy brać tryb klasyczny. No raczej tutaj nic się nie wydarzy, chyba żeby dostali te dwie najlepsze naklejeczki na sam koniec. No i bot i samo jeszcze zgarnia tutaj dla ziomka kasy 90 zł, także trudno. My tutaj wypłacamy kolejnego 5-7ika oczywiście za te dwie dyszki. No i próbujemy zrobić kolejną próbę. Chociaż w sumie, no nie wiem, jeśli mi nie oddaje na tych zwykłych bitwach, no to może przetestujemy sobie tutaj C4 case'a, ammo case'a, tak otworzymy sobie po jednej skrzyneczce. Rust case'ik również myślę, że powinien być przetestowany, także po jednej skrzynce sobie klikniemy po razie, no i może tutaj akurat jakaś koska wyleci, no coś takiego, wiadomo, są tutaj minimalne procenty, ale zawsze są, także ja tutaj zawsze trzeba mieć nadzieję, no i pozytywną aurę, żeby przyciągać oczywiście te lepsze skinki. Tak oczywiście jest, to jest manifestacja się nazywa, także jeśli manifestujecie, że teraz ja na pewno dostanę koskę, no to zobaczcie, myślę, że teraz będzie przynajmniej skin za dyszkę to minimum, raczej będzie tutaj nawet profit dwukrotny, no i kurczę, no jedna kratka <laughs> dalej, no i by było, także jednak moje pieprzenie się nie sprawdza, no niestety.
Ale jest to wszystko losowo. Jak widzicie, no jest to wszystko losowe, także trzeba wyczaić po prostu dobrą bitwę, no i w nią celować. O, Jacob, tutaj kolejna bitewka, także wbijemy, zobaczymy, kto ją zgarnie. No na pewno nie będzie to Jacob, jest to Mario Pudzianito. Także nawet Mariusz Pudzianowski gra tutaj na CSGO Skinsie już, no popularna naprawdę stronka. Myślę, że bardzo dużo osób o niej słyszało. No i ostatnia bitwa, kurczę, no w tym z tych naszych 20 zł, no powinniśmy, myślę, że tego ammo case'a wrzucić, aczkolwiek jeszcze może dzisiaj nie było ultra case'a, także taka troszeczkę niestandardowa skrzynia. Mogliśmy w sumie to dać na 4 osoby, no bo co my tutaj zdobędziemy z bitwy na dwie osoby? No chyba, że jakiś tutaj Good Knife Slaughter by wyleciał, ale wiadomo, jest tutaj no minimalna, taka minimalna szansa. No i kolejna bitwa przegrana, także chyba zrobię tutaj po prostu ostatnią bitwę troszeczkę droższą, wypłacę może jakąś Fairy Taila, tak na koniec, żeby fajnie zakończyć odcineczek jakąś ciekawszą bitwą, troszeczkę droższą niż za te dwie dyszki, no bo jednak nie udało nam się dzisiaj zbytnio zarobić, aczkolwiek mam nadzieję, że odcinek oczywiście wam się podobał, no i zostawicie łapeczkę w górę. Także dobra, kombinujemy tutaj z ostatnią bitewką, dodamy Clutch or Kick Case, no i oczywiście G2A Case. Ale gdy wybieramy G2A Case'a, no to jakiś widz mi pisał, że musi być tutaj tryb klasyczny na 3 osoby, także ja tutaj jednak zmieniam te dwie osoby na 3, zmieniam oczywiście też Underdoga na tryb klasyczny, no i zostało nam tylko trzymać kciuki do samego końca. No zostało nam tylko trzymać kciuki do samego końca, bo raczej ta bitwa już jest przesądzona. No kurczę, no jak zmieniam tylko na Underdoga, no to jest wtedy tryb klasyczny, a jeśli zmieniam na tryb klasyczny, no to automatycznie daje mi <laughs> najgorsze skiny, także nie wiem, o co tutaj chodzi, ale trudno. No kurczę, no widzicie, ewidentnie tutaj by siadł przepięknie Underdog, chociaż no Underdog byłby tutaj idealny i by było 300 zł ze 150, no ale tak się nie dzieje. Kończymy także ten odcinek, mam nadzieję, że wam się podobało, no i siemano, miłego wieczoru.